Hej, hej, witajcie, ja jestem Generałek, a to moi drodzy, jest kolejny odcinek naszej serii z gry Boże Święty! <laughs> Nie, to nie jest Boże Święty, to jest Bioshock. Ty co chwila przychodzą przeciwnicy, jest, kończy mi się amunicja do wszystkiego. Na szczęście mam tutaj karabin maszynowy. Dawaj, wal. Czemu nie strzelasz? Jeszcze jeden! Tam jest tatusiek.
You think you could get away with this? As good a spot as any, I suppose.
No kraby. I co? Niech otworzy ogień do tego gościa. Widzę tatuśka. Nasza, nasze działko właśnie poszło. To jest gościu z nitownicą, więc nie ma sensu z nim walczyć, jeśli nie ma w okolicy dziewczynki. Jeśli nie pilnuje dziewczynki. Nie ma sensu. To jest zbyt mocne. Mam nadzieję, że mają jakąś taką swoją historię faktycznie. Że nie jest po prostu losowy przeciwnik, który jest, wygląda kultowo, tylko że są powody, dla których akurat to ochroniarze, znaczy tatuśkowie chronią um, właśnie siostrzyczki. Co się w ogóle z nimi stało? Też pytanie brzmi. Powinno się to rozwinąć. Widzę. Hej, uciekaj.
The Little Sisters Orphanage. In troubled times, give your little girl the life that she deserves, boarding and education free of charge. After all, children are the future of country.
Było dziwne!
Hold it! Lord have mercy on your
Cholera by to!
working together. Not a goddamn
Cholera by to. Ej, on nadal zadaje w miarę duże obrażenia. Le, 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 leć. Eee... Dobra. Próbujemy. Coś w guście, tak, tak, dokładnie. Eee...
Jeszcze tutaj to. I to. Świetnie. O, dzień dobry!
Thus saith the Lord.
A, dzień! Może jednak będziemy musieli z- skorzystać z tego buildu pod walkę wręcz. To się opłaca. Naprawdę nie sądziłem, że takie obrażenia będziemy zadawać. Szukam dodatkowych pistoletów ewentualnie. Ile mam amunicji? Dwa magazynki. Mamy nagrodę naszą. Za uratowanie tam chyba dwóch, dwóch siostrzyczek już? O! O! Zahipnotyzuj tatuśka. Boże, to brzmi wybitnie.
Cry out for Big Daddy's help. Make him think you're a little sister. Watch as he fights to protect you.
Czy to jest ograniczone czasowo, czy będę mieć darmowego tatuśka na cały czas?
I observe all his commandments.
Czasem świeci się. Dlaczego? Znaczy, no, wiem, że to przedmiot, ale...
Judas!
Kto? Jaki Judasz?
Don't make this harder than it needs to be.
Sam sobie. Ty wyjdź do mnie, ja tu mam działko.
Jesus loves me, this I know. Come where I can reach.
Okej, czyli w... W skarbie Neptuna mamy do czynienia z fanatykami religii.
Have some of this.
Z fanatykami religijnymi.
Come on, you fuck. Fight me properly.
No spadaj. Cały się w tyłek.
We have turned away from your light. Come on, then. Fight me properly.
Gdzie on jest?
I'll send you plagues.
Dobra. Przeżył! Ja nawet nie spodziewałem się tego. Myślałem, że oni umierają zawsze. Haha. Myślałem, że zabija ich per... Zabija ich permanentnie, chciałem powiedzieć. Boże, jak tu ciemno. Nic nie widać. Gdzie upuściłeś pistolet? To też mi się nie podoba trochę, że... No, pistolet powinien być jednak... Znaczy to ma sens realistyczny, no ale jednak pistolet powinien być też w ekwipunku, bo to byłby łatwiej... Łatwiej to ominąć. O. No zawsze dwa, dwa pociski, tak?
Tutaj mam jakąś taśmę. Więcej ryb, które toną w wodzie. Okej. Kod. Możemy się włamać? Tak po prostu? Okej, to mi pasuje. Po to mamy autohakera. Co mi niepotrzebnie w takim razie zapisywałem. Jeśli jest... A nie, nie, nie o to mi chodziło. Spróbujmy, jeśli się nie uda akurat tym razem, to... Skąd to płynie? Skąd to płynie? Eee... Op. Czy to musi iść teraz do góry na pewno? I jeszcze jedno. Tu, dokładnie. Hop. Okej, świetnie. No to fajnie. Czyli to był Timmy, Timmy H, tak?
Mister Ryan asked me personally to make this clear to you. You give us Fontaine and this whole filthy ring of his, and you'll be knocking back pints up at the Fighting McDonough's. But if you prefer to play the mule, we'll treat you like a mule. Give him a taste, Patrick. What's that? Change of heart, Timmy? Timmy? Ready to talk now?
Go on, Sullivan. Go on and do your dirty. Whatever Ryan thinks he can do to me, Fontaine can do double!
Okej, czyli to był najwyraźniej członek... No myślałem, że to jest przedmiot. Członek jakiegoś gangu, być może. Fontaine, to może być kolejna kluczowa postać, która najwyraźniej, no, przeciwstawiała się Ryanowi. Czy możemy to rozwalić? Boję się wejść do wody za nim, że mnie porazi. No drogą, ciekawe, czy to jest faktycznie... Znaczy, no tutaj mamy Biblię, znowu krucyfiks. Tego typu rzeczy. Ale ten... Cześć. Dobra, to było trochę niepotrzebne. <laughs> Tak, że cześć, ale to, że do mnie strzeli, więc... Chciałem to wszystko, to wszystko? Więc zróbmy po prostu coś takiego.
Dobra, zmarnowałem trochę. A to też mi zadaje obrażenia, zapominam. Użyjmy apteczki, to nam odnowi trochę właśnie Ewy. No cóż, niepotrzebnie, ale mamy trochę pieniędzy, więc możemy sobie najwyżej kupić. Włammy się, jak to zawsze robimy. Boże święty, czemu ten, ten, ten automat jest taki chroniony? No, zróbmy coś takiego, jeszcze tylko przesuńmy to. Teraz szybko sprawdzić, czy możemy tędy przepłyn-, prze-, przepłynąć, przepuścić nasz płyn. Tak, możemy. To jest bardzo dobra wiadomość. Odkryjmy jeszcze parę. Hop, ej, proszę bardzo. Kupmy sobie w takim razie parę apteczek. Jeden zastrzyk Ewy też się przyda. Nawet dwa bym powiedział. No. No i już jesteśmy. Mamy, mamy ponownie mało towarów. Fontaine. Okej. To nam dużo mówi. O. Świetnie. Kolejna apteczka. Czyli Fontaine.
Who can blame a lady who craves variety?
Ty jeszcze żyjesz? Tak czy inaczej. Najwyraźniej Fontaine zajmował się właśnie przetwórnią ryb. Tutaj wszystko musiał dostarczać właśnie żywność. Dlaczego mieli go by jednak wydać? Czyżby był przemytnikiem? To ma dużo sensu. Czyli, że oprócz ryb przemycał dodatkowe rzeczy. A mamy iść dalej tędy, co znaczy, że jeszcze nie zbadaliśmy tej góry. Więc ja najpierw zbadam tamtą rzecz. Rzecz, tamto miejsce. Wolę, wolę się po prostu przejść. Chciałbym tylko zobaczyć jedną rzecz. O, mnóstwo Adamu mamy. Pole na plazmid. Oczywiście.
Light up foes to a thousand degrees. Warning, fire spreads.
Nie wiem, dlaczego ponownie się to odpaliło, ale nie będę narzekać. Czemu mam tylko jeden? Eksplozję siły.
Gdy samo krzyczenie cofnąć się nie daje rezultatu, dobrze mieć jest coś na poparcie słów. To mogłoby być bardzo dobre w walce z statuśkami. Ale wolę hipnozę. Spopielenie, zobaczymy. Najpierw weźmy to. Niszczyciel maszyn? Okej, tego to też mi się nie podoba. Ale że to było darmowe. Nie rozumiem tego. Możemy kupić kolejne pole na plazmid. Co tutaj mamy? Przynęta, brzmi świetnie. Zimowe uderzenie, zamrażanie. Dobre trawienie. Okej. Rozwinięcie Ewy i rozwinięcie zdrowia. Szał czy manekin? Szał nie wydaje mi się aż tak przydatny, aczkolwiek... E... Znaczy, okej, on jest przydatny, kiedy walczymy z większą ilością wrogów, ale wydaje mi się, że manekin byłby o wiele lepszy. I do tego bym kupił lodowe uderzenie może. Może hipnoza tatuśka brzmi świetnie.
Distract your enemies. Buy yourself time in dangerous situations.
Okej. Okay. Weźmy.
Freeze your enemies. Shatter them into a thousand pieces.
To może fajnie działać z naszym kluczem, więc wiecie co? Jeszcze... O. Nie wygląda dobrze. Ale tak jak chciałbym pozamieniać sobie rzeczy. Nie, nie chcę nic kupować. A, to ja mogę kupować. Dobra, nie zastępować. O, to nie wygląda dobrze. To jest krew. Ło, świetne. Weźmy sobie to na razie. Zapiszmy grę. Tak, może pobawimy się tym kluczem. Wydaje mi się to dobra, op- dobrą opcją. Świetnie. Tam jest Ewa. To znaczy, że tam jest pewnie pułapka. Loc i synowie. Sklep rybny. Czy Loc yy, pracował dla... Okej, czyli to wychodzimy z drugiej strony. Loc pracował dla...
Możemy go zaczarować, ale nie ma sensu chyba. On się odwrócił, tak, on szuka sios-, e, e, siostrzyczki. Siostrzyczki. Szkoda, że on nie walczy z innymi. Nie rozumiem trochę tego, dlaczego w sumie tego nie robi. Ale okej, tutaj nic nie było poza tym. Więc możemy się wrócić. Może jednak walczę z nimi? Okej, jak się tutaj, tutaj dostać?
The Little Sisters Orphanage. In troubled times, give your little girl the life that she deserves.
A, tutaj mogę... Pozmienię sobie, dobra, rzeczy.
Boarding and
Yy, Ambrozja hakera. Odzyskujesz zdrowie i Ewę. To jest fajne, ale to są lepsze rzeczy. <laughs> Tyle.
education free of charge.
Nie, nie, ja chciałem tam wrócić. Yy, ale dużo już plazmidów, fajnie. To będzie, tylko się obawiam tego, że jednak e, te rzeczy a, mogą być...
After all,
To jest fajne, ale weźmy sobie łomiarza. Spróbujmy pobawić się łomem.
children are the future of Rapture.
Co chciałem powiedzieć? Teraz... E, tak, o, bo jakby te, te moce zapewniają, przynajmniej tak miały aspekt gameplayowy, że o, ogień pozwala nam przechodzić przez lód, prąd pozwala nam uruchamiać pewne przejścia. Ja się zastanawiam, czy tego będzie więcej. Proszę, jak tam się dostać? Zastanawiam tylko. Chwila. To jest ciało? Ale jeśli tak, co możemy zrobić, żeby tam się dostać? Czy stamtąd po prostu wyjdziemy? To jest pytanie. Kolejne wejście. No nie ma tutaj drabiny. Więc jak się dostać do Lotsa? Czyli opuściłem? A nie, to to Fontaine. To jest skrzynia. To jest napis. Stąd się pojawia ten napis, o to mi chodziło.
Nie, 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 dobra. <laughs> Upsi. Nie spodziewałem się wieżyczki w takim miejscu. Wieżyczki, przepraszam, kamery. Kto by się spodziewał? No dobra, wiemy już. I jak to mniej więcej zrobić? Ja tu skoczyłem na to, licząc, że to mi da... Eee, że, nie wiem, nie, nie uruchomię czegoś tam. Okej, światło. Zapominam, jak czerwone światło, to znaczy, że tam jest kamera. Nic nie widziałeś? A właśnie, elektryczność przydaje się na urządzenia, żeby je wyłączać. Tego będzie brakować, bo w taki sposób mogę włamywać się do tych, w sumie do... do wieżyczek, więc w sumie elektryczność mi się ba- będzie bardzo potrzebna, więc nie wiem, czy nie wrócić się. Bo inaczej będę musiał je rozwalać, znaczy wieżyczki. A, to nie, a jest to coś, czego wolałbym uniknąć, bo, bo to szkodzi i wieżyczkom, i mi. Więc... Okej. Okej, to nie jest obdarty, obdarty ze skóry, ale nadal nie wygląda to fajnie. Nie o to mi chodziło. Ale... Włamać się do niego czy nie? Dlaczego nie? Skoro mogę się włamać, to dlaczego nie miałbym tego robić? No, czyli weźmy to może tak. Nie o to mi chodziło w sumie. O! Hop. No sobie płynie tędy. Tędy przełożymy, no i mamy przepływ. Ja jeszcze się nie włączę, ona... Te wieżyczki lubią e, niepotrzebnie zwracać uwagę przeciwników i uruchamiać alarmy. Okej, skoczyłem tutaj. A co mi dalej to daje? Czy to daje mi cokolwiek?
Chyba nie. Heh. Chyba nie. Kurczę, bo to ta moc czarowania tatuśków, tatuśków brzmi świetnie. Ale czy kiedykolwiek będzie ona mi potrzebna? Czy no, pewno się przyda, ale czy będzie ona mi aż tak potrzebna, żeby zajmowała mi slot? Bo elektryczność mi się przyda. Z pewnością. Ale dobra. Nadal nie wiemy. Nie idź tam, nie idź tam. Nie leć. Nie leć, przepraszam. Ty iść nie możesz.
Hey, Mary, down.
Hej! Mam pomysł.
I don't know, Jim. I guess I just
Dobra.
don't know how I feel about those little sisters.
The Little Sisters, gee, don't you know they're the glue that holds together?
Ehe! What? Nie!
Ryan Industries has seen to it that they be as happy as clams while they do the work that keeps us safe from bandits and terrorists.
O! Aha!
We all need animals. We all need the Little Sisters.
Ci siostrzyczki były już tutaj wcześniej. Ciekawe. Tak z reklamy wynika, że one były już w samym... Ej, ale ja chcę to wziąć. Ja chcę to wziąć. Mogę to podnieść? To na pewno jest apteczka. Okej. Chyba mam pomysł. Szybko. Eee... Błyskawica nam się nie przyda. To się nam przyda. Ale weźmy telekinezę na wypadek. Idziemy. Więc wydaje mi się... Nie, czy tędy możemy przejść pod spodem? Mam nadzieję, że tak. Hej, tatuśko. To jest mała dziewczynka! Co ona tutaj robi? Myślałem, że... O, o. O, o. O, o. W takim razie, myślałem, czy, co ona tutaj robi? Kolejna!
Okej, czyli to jest ostatnia na tym poziomie, dobra. To w takim razie wracamy się szybko jeszcze. Wiem, że ten odcinek trwa już pewnie długo. Nie patrzę się na zegarek w ogóle, bo się dobrze bawię. Tatusiek jest fajny. Ale nie tak fajny jak manekin. Bo i tak będziemy musieli go zabić, żeby uwolnić... Yy, żeby uwolnić siostrzyczkę. Więc... I spróbujemy zawalczyć z nim wręcz. Zobaczymy, co się stanie. To będzie głupie. To jest bardzo głupie. Nie zobaczył mnie. Strzela się z, z czymś innym. Z genofagiem, który eksploduje. No. Nitrogenofagiem.
Angels don't wait for
Okej, czyli to, to nie pozwala mi jakby zadawać w żaden sposób obrażeń. Dobrze wiedzieć. Doskonale wiedzieć. Eee. Okej, umarłem. Dobra, wiecie co? Czytamy grę. I tę walkę przeprowadzimy po prostu w kolejnym odcinku. A tymczasem dziękuję wam serdecznie za uwagę. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, jeśli się podobało. I do usłyszenia w kolejnych odcinkach naszej serii z gry Bioshock. Hej, hej!